Witamy drogich widzów i ogólnie witam wszystkich, którzy jeszcze pamiętają, pod warunkiem, że w ogóle jeszcze pamiętacie mój kanał. W najnowszej jego odsłonie i tak oficjalnie będzie wyglądał mój kanał pod postacią takiej 8-bitowej grafiki. No i dzisiaj zajmiemy się bardzo kontrowersyjnym tematem, mianowicie sprężynowymi kostiumami. Zanalizujemy sobie, dlaczego się tak na nie mówi, dlaczego się na nie mówi sprężynowe kostiumy, jak działały. A przy okazji dla fanów Aftona przeanalizujemy też, jak on zginął, jak to po prostu się wydarzyło. Po kolei każdy etap, a etapy były dwa. No i bez zbędnego przedłużania już przejdźmy do tego materiału, bo jakby się tak dogłębnie zastanowić, no to tak mogę sobie gadać, a wideo nam przeleci i po prostu nie zajmiemy się tematem, więc bez przedłużania lepiej się skupić na naszym dzisiejszym temacie. Mianowicie, zaczynamy. Pierwsze, no to jak działamy sprężynowe kostiumy. Ten jest nasz pierwszy punkt. I przede wszystkim, dlaczego się tak mówiło na nie sprężynowe kostiumy. Mianowicie, miały one dwie funkcje. Mogły być one i robotami, i jednocześnie mogły być też pod postacią, znaczy mogły być po prostu też strojem noszonym przez człowieka, a jednocześnie mogły być w generalnym tym mogły być również robotami. A jak się otwierało taki strój, jak się go zakładało? Trzeba było po prostu przepchnąć widoczny tutaj na blueprincie endoszkielet, w zależności od modelu, i zapiąć go zatrzaskami, a potem, żeby zrobić miejsce dla ciała. A po prostu, a awaria Springtrapu polegała na tym, że endoszkielet wracał na swoje miejsce. A to był proces dwuetapowy. Pierwszy etap następował, kiedy zatrzaski się otwierały, a to samo szatkowało ciało i tworzyło bardzo mnóstwo na ciele ciętych, głębokich ran i od samego tego można było się wykrwawić, ale to był, jak już mówiłem, pierwszy, ten mniej niebezpieczny etap. Posłuchajcie tylko, na czym polegał drugi etap. Mianowicie, drugi etap polegał na tym, że endoszkielet wracał na swoje miejsce, zgniatał ściśnięte już przez sprężynowe zatrzaski ciało człowieka. I po prostu mnóstwo metalowych i plastikowych elementów z endoszkieletu, no po prostu wrzynało się, miażdżąc ciało i człowieka zostawiały tylko wyprute na zewnątrz flaki. A zapomniałem jeszcze powiedzieć na wstępie, że omówimy też tą błędną teorię, że dlaczego, że no po prostu omówimy wygląd Springtrapa jeszcze na koniec, a z tym niesioną przy okazji jakąś dużą, bardzo błędną teorię, którą obalimy sobie w dzisiejszym wideo tak dodatkowo. No ale wróćmy już do tematu. Mianowicie, kiedy Sprężynowy kostium zgniatał ciało, ono było owinięte wokół tego endoszkieletu, nie ściśnięte wewnątrz, jak wszyscy myślą. I dlatego za wygląd Springtrapa fakt jest założeniem uniwersum, ale nie jest to błędne. Błędne założenie, ponieważ wypruwało flaki na zewnątrz, owijało je wokół endoszkieletu ze względu na ilość metalowych i plastikowych części. Zgniatało je, pękały, dużo organów pękało, ale one były oplecione wokół endoszkieletu. Przez co wszystkie teorie, różne założenia po prostu mogą być błędne. I jeżeli ktoś skomentuje moje wideo i mnie poprawi, bo jest to bardzo możliwe, no to ja mu szczerze podziękuję, ponieważ ja też mogę się mylić, jakby nikt nie jest bez wad, jak się tak nad tym głębiej zastanowić. Ale wróćmy do wideo. Skoro omówiliśmy sobie, przeanalizowaliśmy już, jak działały sprężynowe kostiumy, teraz przejdziemy do śmierci Aftona, a w zasadzie ten temat możemy ominąć, bo ja przed chwilą go wytłumaczyłem nieświadomie. Mianowicie po zastanowieniu można łatwo stwierdzić, kiedy omawiałem awarię Springlocków, dosłownie omówiłem śmierć Aftona, więc drugi temat możemy z naszej listy śmiało skreślić. I przejść do tematu numer 2, czyli po głębnym zastanowieniu temat numer... Nie, dwa to przecież była śmierć Aftona, więc możemy przejść do tematu numer 3, tak dokładnie. Do tematu numer 3. A tematem numer 3... Cóż, zawiodę was, bo muszę sobie przypomnieć, jaki był temat numer 3. Dajcie mi chwilę. Już pamiętam. Już pamiętam temat numer 3, więc zabieramy się za niego. Temat numer 3. I przy okazji ostatni temat w tym wideo, tak? 4-minutowy film, nie jest zbyt długi, no ale jednak najważniejsze, że sami sobie omówiliśmy. Temat numer 3, a w zasadzie numer 2, bo dwa możemy skreślić, bo nieświadomie go omówiłem przed chwilą. No dobrze, temat numer 2. Po zastanowieniu tematem numer 2 jest... No i już nie pamiętam, chwileczkę. O, już pamiętam. Mam okropną sklerozę, ale już sobie przypomniałem, więc zabieramy się do pracy. Temat numer 2. Czy Springtrap ma w sobie dwa endoszkielety? Bo są wyznawcy takiej teorii, i tutaj dam wam się zastanowić, ja też pomyślę, bo są wyznawcy takiej teorii, że Springtrap ma w sobie dwa endoszkielety. Ponieważ w ostatniej minigrze FNAFa 3 ciało Williama Aftona jest bardzo takie sztywne, wręcz jakby ono było naciągnięte na jakąś sztywną konstrukcję. I stąd ludzie myślą, że może w nim po prostu znajdować się już wcześniej jakiś endoszkielet, że mógł się znajdować. Czy ze Scoopera, czy w jakiś inny sposób był w nim endoszkielet.
Ale wiele osób w to wierzy, ale tę teorię można bardzo łatwo obalić. Bo spójrzcie sobie na sam wygląd Springtrapa, ja tutaj wam nie będę niestety implementował, no ale po prostu wygooglujcie sobie. Springtrap, wystarczy spojrzeć na to, jak on wygląda od środka. Takie grafiki są dostępne, więc to nie jest przeszkoda. I widać ewidentnie, że konstrukcja metalowa jest tylko jedna, wokół której owinięte są jego flaki. A więc takie gadanie, że on miał jeszcze w sobie jakiś endoszkielet ze Scoopera, to jest na dobrą sprawę tak, jakby się rzucić przez okno bez spadochronu. Tylko zmarnujesz sobie życie. No i to jest porównywalnie podobna sytuacja, tylko że tutaj zamiast życia marnujesz po prostu czas i język. Niepotrzebnie sobie go strzępisz, no a jeszcze mógłby ci się do wielu rzeczy przydać. Więc tutaj w takiej sytuacji najbezpieczniej po prostu zgodzić się z czyjąś teorią i sobie nie strzępić języka. Ale osoby takie, które po prostu twierdzą, że one mają rację, są uparte, to człowiek im daje miliony argumentów, a oni nadal twierdzą, że oni mają rację. No i końcowo ja tak gadam, gadam i wideo nam się dużo przedłużyło. Miało być tak krótsze, ale ja moim zdaniem to nawet dobrze, że wyszło takie dłuższe i to było bardzo fajne, mi się bardzo podobało. No i rozbijając wszystkie pytania. Tak, od teraz tak wygląda mój kanał, właśnie będziemy tutaj omawiać różne sprawy. O, i spodziewajcie się Dave'a. Tak, Dave też się u nas pojawi, w tym odcinku go nie było, ale w najbliższym czasie myślę, że gdzieś tutaj u nas wystąpi, także spodziewajcie się Dave'a. I to jakby możemy to uznać za zakończenie, więc no to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.